A tymczasem ja. O. I to jest mój głośnik, który sobie kupiłem. Darmowa odpowiedź. Co to jest za głośnik? Niech ktoś napisze w komentarzu. A ja tymczasem przechodzę do zagadnienia swego. Dlatego, że popełniłem wiele błędów, bardzo wiele. Wynikało to tylko i wyłącznie z tego, że byłem uzależniony od pornografii. I tego nie polecam nikomu, bo to zmienia sposób myślenia o drugiej osobie i to jest niezdrowe. I to jest ból. Ale jeżeli nie jesteśmy od tego uzależnieni, to zupełnie nie rozumiem, jak można chcieć uprawiać seks, za przeproszeniem kolokwialnie mówiąc, przed ślubem. Po prostu tego zupełnie nie rozumiem. Natomiast wiem, że mężczyźni są napędzani seksem. Ale to nie jest wasza wina, panowie. To jest po prostu konsekwencja comiesięcznego, właściwie to nawet i codziennego, właściwie to nieprzerwanego przez całe życie od wieku dojrzewania do śmierci. Właśnie tak. Hormonem testosteronu. Ten hormon mówi, o tak, chciałoby ci się. O tak, chodź tu maleńka, no dawaj. Chodź, chodź, chodź. A po wytrysku ja już się nie kocham. Ale przed ujeny, jak ja cię kocham normalnie. Wszystko bym góry poprzenosił dla ciebie. Wszystko bym zrobił. Tylko oddaj mi się, oddaj. Jak mu się odda kobieta, ojejku, już cię nie kocham.
A to wynika tylko z tego, że mężczyźni pożądanie, jakie odczuwają względem kobiety, nazywają, nazywają miłością i to jest zasadniczy i podstawowy błąd. Ale ja dzięki Bogu zostałem od niego uwolniony. Mówiąc inaczej, ja nie odczuwam pociągu tak, o, po prostu. Nie, tego u mnie nie ma. Czy to jest zdrowe? Nie wiem. Czy, czy to jest niezdrowe? Też nie wiem. Ale powiem jedno. Żyje się bez tego ustrojstwa łatwiej. I tyle. Zapraszam i polecam. Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye. Pa, pa.